Cześć Wam. Dzisiaj postanowiłem sobie potestować nieco Musso. Ładny, słoneczny dzień. No i coś zaczęło mi w zawieszeniu nawalać po wjeździe na takie wertepy. No i nie wiem, czy to będzie dokładnie to, ale zobaczcie. Nie pamiętam, jak to się nazywało ten drążek wahacza, jak zwał, tak zwał. To się chyba... No i to mi się wydaje, że nawala. No teoretycznie zawieszenie rozpięte, tak więc <laughs> większy wykrzyż. Nie wiem, może to też tutaj ten hak. No ale dźwięk jest taki średnio przyjemny, no ale trzeba i tak go... No niestety, trzeba nim coś pojeździć, potestować. Co ma odlecieć, no to niech odleci tutaj, a nie gdzieś w dalekiej trasie. A no dodam, że z tyłu były wymieniane, z przodu niestety nie. No i jak widać, takie mogą być konsekwencje. Dalej nie jestem pewien, czy to to, ale chyba no co innego. No w pierwszej kolejności pewnie wypada zacząć od tych właśnie, kurczę, nie pamiętam jak to się nazywało, czy drążki, czy jak to tam zwał. Nieważne. Będzie trzeba zmienić. Na szczęście są dostępne i kosztują, nie wiem, tam kilkadziesiąt złotych, także spoko. Zobaczcie sobie, jaki ładny widok. Pewnie GoPro trochę to spłaszcza, ale no, co poradzić. Nie wiem, co wam tam nagadałem, jak to się nazywa, jakiś tam wspornik. Generalnie łącznik stabilizatora. Sprawdziłem, jak to się nazywa, bo kupowałem. Nie spojrzałem na cenę, ale to co mówię, to są jakieś po prostu grosze. No i mam nadzieję, że tylko na tym się skończy i przestanie hałasować. W Musso pojawił się jeszcze jeden temat. Mianowicie chodzi o to, że sprzęgło po zagrzaniu, podejrzewam, nie odbija i myślę, że to jest płyn hamulcowy do wymiany, który jest mega czarny w zasadzie. No postaram się to wymienić na dniach, to może jeszcze pokażę w tym filmie, jak to wygląda. Jeszcze jedna taka dziwna, ciekawa rzecz dzieje się w tym Musso. Jak dłużej się pojeździ, zwłaszcza w terenie, to przestaje działać sprzęgło. No po prostu nie odbija. Wrzucone. Jak widać, I ono tak coraz gorzej, coraz gorzej i w końcu może przestać działać całkowicie, ale wystarczy, żeby troszeczkę tam, nie wiem, ostygł, odpoczął, <laughs> no i wtedy wszystko wraca do działania. Na razie nie będę tutaj jakoś mocno, że tak powiem, wymieniał tego płynu. Odessam tylko to, co jest tutaj. No, przy okazji pokażę. Kiedyś chyba kupiłem, nie wiem, w jakimś Lidlu, Biedronce taką pompeczkę. Jeden przewód. O, tu już troszeczkę testowałem, jak to działa. Możecie zobaczyć, że ten kolor jest naprawdę... To powinien być taki kolor, jak płynu hamulcowego. Niemalże przezroczysty. A tutaj mamy taką smołę, więc no może nic dziwnego, że to sprzęgło przestaje działać. Kiedyś może w wolnej chwili zobaczę, jak wygląda ten wysprzęglik. Czy da radę się tam dostać i odpowietrzyć układ. No bo bez tego to raczej nie da rady wymienić całego płynu. No ale zawsze coś tam pomoże. Przy okazji takie pytanie. Kupiłem taki sygnalizator wyłączenia świateł. No i podłączyłem go na różne kombinacje. Czarny kabel masa, czerwony chyba jest do świateł, żółty do plusa na stacyjce i ten niebieski od czujnika drzwi. No powiedzmy, że bardziej podłączałem to testowo, łącząc różnie plus z masą i tak dalej, no ale w żadnym wypadku nie zadziała, słychać tylko stycznik, chyba tak, jakoś tak to się nazywa, że się przełącza, ale nie ma sygnału. Dajcie znać, czy to powinno działać w takich warunkach testowych, jak ja to podłączałem. No i dobra, i teraz świeży płyn. No, że będę go jakoś tak... To słyszałem, że bardzo ciężko odpowietrzyć takie sprzęgło. Więc o, trochę. A okej, dalej jest takie smołowate. No więc może to jest jakiś pomysł, kilka razy to zmienić. Aż zacznie być nieco czystsze. Okej. No nieźle to wygląda.
No to mam nadzieję, że widać, jak ten płyn wygląda.